Cześć, witajcie! Dzisiaj na moim stoliku gości Stihl model zero dwadzieścia trzy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Także już taki dziadek, ale ostatnio troszeczkę tych pił miałem u siebie różnych e, i mm, no, są jeszcze w dalszym użyciu działające egzemplarze, e, które ktoś troszeczkę poszanuje, dopieści, przeserwisuje, wymieni jakieś części i to jeszcze chce żyć i to chce działać. E, dzisiejszy odcineczek poświęcony będzie przeglądowi takiej pilarce i na co zwrócić uwagę właśnie w tych modelach zero dwadzieścia trzy czy zero dwadzieścia pięć, ogólnie w tych starszych pilarkach Stihl. Tak jak wspomniałem, pilareczka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, model zero dwadzieścia trzy, bardzo fajne, e, modele. Natomiast pomimo swojej prostej budowy mają kilka takich mankamentów, które technicznie mogły być troszeczkę inaczej rozwiązane i na które warto zwracać uwagę. Pierwsze co? Filtr powietrza, bo jest jednym z ważniejszych elementów takiej pilarki, na który powinniśmy zwrócić sobie uwagę przy każdym serwisie. Popatrzcie. Ten filtr zjada wszystkie paprochy. On ich nie odfiltrowywuje, on je po prostu pochłania. Jeśli w trakcie pracy pilarka drży, a używamy pilarki no, w różnych, że tak powiem to, yy, pozycjach, bo tniemy w taki sposób jak w tej chwili, podcinamy coś pod kątem, nawet zdarza się, że do góry nogami, to ten filtr będzie nam fruwał i tu cały ten pył będzie zasysany do gaźnika, a z gaźnika prosta droga do silniczka, a więc już jest niebezpieczeństwo zatarcia silnika. E, tutaj na szczęście myślę, że problemu tej materii nie będzie. Co prawda nie zaglądałem jeszcze do cylindra kamerką, żeby się zorientować, co jest w środku. Nie sprawdzałem kompresji, za chwilkę to będę robił także powiedzmy, że na żywo. Natomiast odpaliłem to urządzenie i e, chwileczkę pogazowałem, tak żeby zobaczyć, co się będzie działo. Pierwsze moje odczucie to brak maksymalnych obrotów. Być może wchodzi ta pilarka do obrotów osiem tysięcy. Nie sprawdzałem jeszcze tego miernikiem, ale już czuć, że brakuje jej tej góry. I tutaj wiem, że był wymieniany gaźnik. Każdy gaźnik powinno się skalibrować, ustawić, sprawdzić, zweryfikować właśnie ustawienie tych śrub regulacyjnych.
Przy każdej pilarce. Nie zawsze jest to przygotowane tak przez producenta, żeby pozwolił nam już w stu procentach wykorzystać możliwości pilarki. Dobrze jest sobie zweryfikować właśnie te ustawienia i sprawdzić, czy ten gaźnik po prostu nie ma gdzieś za mocno wykręcony którejś z tych dysz. Tutaj prawdopodobnie byłaby to dysza H. Do regulacji, do korekty. No dobrze, ale to tak, filtr powietrza do wymiany. Brak odpowietrznika. Ja tu założyłem rurkę, bo paliwo mi wyciekało. W tych Stihlach yy, odpowietrznik zbiornika tak jest skonstruowany, że jest to rurka z kawałkiem wkręconego gwintu. Super proste rozwiązanie, dość skuteczne. Tu tego nie ma. Prawdopodobnie ktoś przy demontażu gaźnika może urwał, może nie zauważył, może się sam zsunął i wypadł. Nieważne. Trzeba to dołożyć. Kolejną sprawą, będąc już w tym obrębie, filtr paliwa, jak również przewody paliwowe. Warto sprawdzić, czy nie są pęknięte, czy nie ma tam możliwości przytkania tego filtra, czy nie jest ten filtr zanieczyszczony, jak również czy nie jest pęknięty przewód paliwowy, bo on też będzie prowadził nam do zubożenia mieszanki i do problemów z obrotami. Świeca zapłonowa. Warto pamiętać, że taką świecę powinniśmy wymienić co sto godzin pracy, czy nieraz niektóre źródła podają, że co dwieście. Natomiast myślę, że raz na dwa trzy sezony taką świecę możemy sobie wymienić, nie jest to jakiś drogi element. Po takiej świecy też dużo możemy zauważyć, czy pokrywa się nam białym nalotem, co by świadczyło o ubogiej mieszance, o problemach chociażby z regulacją gaźnika, czy też jakąś nieszczelnością. Tutaj mamy na czarno, czyli jak najbardziej bogata mieszanka, dużo paliwa w danej porcji, danej objętości powietrza, co skutkuje tym, że nie całe to paliwo, nie cały ten olej jest dopalany i tym samym zostaje nam tak zwany nagar. To na wstępie, jeśli chodzi o takie przeglądy i sprawdzanie pilarki. Eee, tak jak wspomniałem, gaźnik był wymieniony. Dlaczego te gaźniki często ulegają awarii? Eee, albo który element? Element tej dźwigni tutaj potrafi się nam wytrzeć, co powoduje, że nie możemy domknąć przepustnicy ssania. Co za tym idzie, odpalenie pilarki na zimno staje się praktycznie niemożliwe lub bardzo uciążliwe. Potem objawia się to w ten sposób, że zagrzany silnik już odpala nam, że tak powiem, na strzała i problemu nie ma. I zachodzicie w głowę dlaczego. To ja już sugeruję wam, sprawdźcie sobie, czy wasza przepustnica ssania tutaj sterowana tą dźwignią zamy-, zamyka wam się do końca. I może być to wynik wytarcia tej dźwigni, czyli to cięgno, ten drucik za bardzo nam tutaj wchodzi i nie możemy spowodować, żeby on nam o, w tym, w tym położeniu tutaj domknął tą dźwignię, dlatego że wyżłobienie w tej dźwigni Spowoduje to, że cała ta dźwignia opadnie nam w dół, oprze się ona na tym cięgnie i automatycznie przepustnica u góry będzie miała na przykład około milimetra do półtora przerwy. Ja przejdę sobie teraz do sprawdzenia kompresji, do sprawdzenia stanu cylindra wewnątrz kamerką, jak to wygląda. Oczywiście zdemontuję jej gaźnik i zobaczymy, co jest w środku, jaki gaźnik został założony, czy jest to oryginał, czy jest to zamiennik i co tu możemy zrobić z tą pilareczką, aby jakby podciągnąć jej te obroty wyżej, czy to ogólnie jest możliwe i jak poradzić sobie z tym odpowietrznikiem. Miernik podpięty. No, sześć i pół. Po raz pierwszy. No, tu, tu ciut, ciut, ciut lepiej. Prawie siedem. No dobrze, kompresja kompresją. Zobaczymy, jak wygląda cylinder wewnątrz. No i... I, i, i. No tragedii nie ma. Jakieś tu lekkie zmatowienia nad kanałem wydechowym. Drobniutkie jakieś ryski. Zobaczymy. Przełączę kamerkę na drugiej strony, by zobaczyć, jak to wygląda. Tu czyściutko. Ładnie. Yy, czyli cylinder. Cylinder jest ok. Natomiast kolejna sprawa to jest sprawa gaźnika. Gaźnik typu Walbro. Natomiast tylko typu Walbro. To nie jest gaźnik oryginalny, jest to zamiennik i to podejrzewam, że jakiś tani zamiennik. I cóż, zerknę do niego, umyję i zajmę się jego regulacją. Dobrze jest też w takich przypadkach sprawdzić, czy nasz silnik w karterze jest sztywny. To znaczy, czy nie dochodzi do momentu, w którym to będziemy mieli Luz na tulejach pod misą korbową i wtedy silnik pracuje sobie jakby tak powiedzmy sam sobie, karter sam sobie i to prowadzi do pewnych anomalii. Oczywiście już w takich zaawansowanych przypadkach. Na chwilę obecną wygląda to w miarę dobrze. Warto sprawdzić to, co też chcę zrobić za chwilkę. To jest luz na wale, czy nie występuje. Ja za chwilkę sprawdzę sobie jeszcze szczelność tego silnika. Tu pod kątem tego, czy na przykład uszczelniacze trzymają i nie ma tutaj jakiegoś tam problemu. Sprawdzam sobie szczelność tego silniczka i wszystkich elementów, które na tą szczelność mają wpływ. Wylot spalin został zablokowany, standardowo już adapterek w miejscu gaźnika, świeca wkręcona, pompka podłączona i napompowane ciśnienie około zero przecinek sześć bara. I tu już napompowałem to troszeczkę wcześniej, około pięciu, może dziesięciu minut temu. Jak na razie wskazówka ani drgnie. Także zero przecinek sześć było wpompowane i jest do tej pory, czyli silnik i inne elementy, które mają wpływ na tę szczelność, są w porządku. Natomiast to jest sprawdzone ciśnieniem. Przez niektóre osoby metoda uznawana za błędną, dlatego że pompując ciśnienie do silnika i biorąc pod uwagę specyfikę budowy uszczelniaczy, będziemy te uszczelniacze rozpychać tym ciśnieniem wpompowanym do silnika, co odbije się na tym, że możemy sobie taki silnik czy taki uszczelniacz doszczelnić, będziemy mieć błędny odczyt o tej szczelności. Ta metoda jednak ma e, swój plus, a tym plusem jest to, że w momencie, kiedy mamy tą nieszczelność i chcemy ją namierzyć, pompując ciśnienie do silnika, łatwiej namierzymy e, tą nieszczelność, bo kiedy spryskamy silnik e, pianą, to będziemy wiedzieć, którędy to powietrze ucieka. Natomiast sprawdzając to na podciśnieniu, czyli próbując wytworzyć próżnię, robimy to analogicznie w ten sam sposób, tylko że do tyłu, tylko że w drugą stronę. Pompujemy sobie, pompujemy, zasysamy powietrze z silnika i obserwujemy, co się będzie działo. Tu również e, wytworzyłem podciśnienie zero przecinek sześć bara. I tak sobie to zostawię na kilka, kilkanaście minut, obserwując, co się będzie działo. E, przy tej próbie jest dużo większa szansa, że jakaś nieszczelność nam wystąpi i ją zauważymy. Natomiast może być problem, żeby ją zlokalizować, bo jeśli będzie bardzo niewielka, to próba szczelności, to próba ciśnienia, e, tak jak wspominałem wcześniej, może e, nic nie wykazać. Ale ogólnie jeśli mamy szczelność na podciśnieniu i naciśnieniu, to tutaj problemu z nieszczelnościami e, nie ma. Zajmę się teraz gaźniczkiem, już jest rozkręcony, chociaż wygląda na bardzo świeży, membrany nie są zniszczone, ale rzućmy okiem, co jest wewnątrz, jak to wygląda i czy, i czy nie trzeba zrobić jakiejś korekty. E, oczywiście korekt dyszy L i H mm, będę dokonywał dopiero po uruchomieniu pilarki, po rozgrzaniu silnika. E, natomiast e, chodzi mi tu o, o tą dźwigienkę zaworka iglicowego. Z tego względu, że jeśli będzie podgięta lub odgięta za bardzo, to będzie zaburzać e, przepływ paliwa. I też może silnik nam tutaj na to jakoś zareagować właśnie brakiem mocy lub problemem z odpalaniem lub problemem w zalewaniu silnika i też nie będziemy wiedzieć, dlaczego tak się to dzieje. Dlatego warto na to zwrócić uwagę. Mam tutaj przyrząd do tego, żeby tą dźwigienkę sprawdzić, zweryfikować jej położenie. Natomiast i bez tego urządzenia jesteśmy w stanie zrobić to bez najmniejszego problemu. A jeśli się wpatrzymy, to gaźnik, przynajmniej w oryginalnym gaźniku, bo tutaj to te wypustki są takie, powiedzmy, że umowne. To są to takie punkty kontrolne. Jeśli byśmy przełożyli linijkę w tym miejscu lub duży, szeroki, płaski śrubokręt, tak żeby mieć równą krawędź, by go oprzeć w tym miejscu o te wypustki, to nasz ten języczek powinien być w linii tych wypustek. Ja posłużę się takim przymiarkiem tutaj, bo on jest tak wyprofilowany, ma takiego tutaj ząbka, właśnie po to, żeby zweryfikować położenie takiej dźwigienki. No i tutaj, jeśli zauważymy, że ta dźwigienka jest podgięta do dołu i pomiędzy tą dźwigienką a tym fragmentem tego przymiaru jest przerwa, to powinniśmy ją podgiąć na tyle, tą dźwigienkę, aby praktycznie stykała się z tym tutaj wystającym elementem. I zaworek jest podgięty. Czyli Delikatnie możemy go podpiąć do góry i kolejny raz sprawdzamy przerwę pomiędzy tym języczkiem a przymiarem. W tej chwili dźwigienka, ten języczek został podgięty tak, że praktycznie styka się e, z tym przymiarem. Może delikatnie tam o tak zwaną grubość włosa jest przerwa. Natomiast tutaj właśnie powinniśmy patrzeć na te wypustki. Jeśli mamy oryginalne gaźniki, to są one lepiej dopracowane. W tym miejscu będziemy mieli lepszy punkt orientacyjny. No dobrze. Można powiedzieć, że tutaj nie ma się czego czepić, jeśli chodzi o stan membran. Są całkiem w przyzwoitym stanie. Chociaż ta, no można by ją wymienić w sumie. Dla pewności. Ona będzie jeszcze pracować, co prawda, ale jeśli już jesteśmy w tym miejscu i taki przegląd robimy, to można sobie te membranki wymienić. Temat gaźniczka już jest e, odfajkowany. Tak tylko na szybko jeszcze, jak montujemy membranki. Jeśli chodzi o tą membrankę, to montujemy to w ten sposób, że wpierw na naszym gaźniku, czy na korpusie gaźnika układamy tą membrankę, natomiast potem idzie uszczelka. To jest pierwszy zestaw. Od tej strony jest to w ten sposób ułożone. Natomiast z drugiej strony idzie na odwrót. Pierw jest uszczelka, a potem membrana. W ten sposób. Nie na odwrót, bo to nie będzie pracować wtedy poprawnie. <clears throat> Gaźnik sobie zamontuję, założę filtr e, paliwa i przejdę do odpalenia pilarki, podłączenia obrotomierza i sprawdzę, jak te obroty się w tej chwili będą prezentować. Aha, a propos szczelności, tutaj już wracamy na momencik o, do naszego mierniczka i tak jak było zero przecinek sześć, powiedzmy minus zero przecinek sześć, to jest dalej minus zero przecinek sześć. Eee, silnik szczelny, także tutaj uszczelniacze w porządku, łącznik w porządku, gumowy, nic tutaj nie ucieka. Eee, w okolicy świecy zapłonowej też tam nic nie ucieka, czyli nie mam jakby straty kompresji w czasie pracy. Nie wspomniałem jeszcze o obrotach maksymalnych, e, jakie podaje producent. E, w serwisówce możemy znaleźć, że są to obroty na poziomie dwunastu i pół tysiąca obrotów na minutę. E, tyle to jest maksimum, minimum dwa tysiące osiemset. E, oprócz tego regulacja gaźnika w przypadku gaźnika oryginalnego jest to po jednym obrocie dyszy e, śruby regulacyjnej L i H.
To są takie optymalne ustawienia. Tutaj możemy korygować troszeczkę w jedną, troszeczkę w drugą, w zależności od potrzeb, od reakcji silnika, czy też gaźnika, no i od wskazań obrotomierza. Eee, także odpalam pilarkę, sprawdzam sobie te obroty. Jak widzieliście, na tym gaźniczku ten silniczek nawet w miarę utrzymuje te obroty dwa tysiące osiemset około na biegu jałowym i te dwanaście i pół, dwanaście, nawet dwanaście dziewięćset podskoczą, ale to mówię, jest w granicy błędu. O dziwo po odpaleniu, po pierwszej kontroli obrotów, pilarka łapała trzynaście i pół tysiąca, prawie trzynaście dziewięćset, więc to już było za dużo, jak na taki silniczek. Ja i tak zrobiłem bogatszą mieszankę, eee, bo wydaje mi się, że można by troszeczkę tutaj właśnie tego więcej oleju dodawać. Natomiast te obroty między dwanaście a dwanaście i pół tysiąca maksymalnie i dwa tysiące osiemset do trzech tysięcy na wolnych obrotach to jest w porządku. Eee, tutaj zaraz sobie utnę tą śrubkę i zostawię ten gwincik wkręcony, znaczy wkręcę sobie ucięty gwincik, żeby zablokować tutaj ten odpowietrznik, w sensie, żeby nie uciekało paliwo tędy. I cóż, pewnie się pojawią w komentarzach opinie, że nie reguluje się gaźnika na bez tej osłony. To prawda. Natomiast aby podłączyć wygodnie sobie obrotomierz, to zdemontowałem, a potem i tak spróbuję jeszcze skontrolować, przykładając obrotomierz do obudowy te obroty. Natomiast najlepiej jest to tak, jeśli mamy ustawione obroty, na przykład te dwanaście dziewięćset, założymy tą osłonę, one troszeczkę nam spadną te obroty, <clears throat> ze względu, że zablokujemy sobie taki bardziej swobodniejszy przepływ powietrza. A druga sprawa to jest taka, że idziemy w klocek pilarką i patrzymy, co się dzieje. Jeśli pilarka ma moc, tnie.
I widzimy, że troszeczkę tego dymku puści przy schodzeniu z obrotów. To jest wszystko w porządku. Tutaj myślę, że więcej nie ma co szukać. Nie zrobimy z tego nowej pilarki. Nie będzie to pracowało też idealnie jak nowa pilarka, bo to no, ma już też swoje punkty słabsze. Mamy nieoryginalny gaźnik, który z jakimś zamiennikiem, nie wiadomo za ile i jak został yy, wykonany idealnie z oryginałem, więc może być też problem z kanałami, z regulacją, z trzymaniem tych obrotów właśnie za sprawą tego gaźnika. Tyle na dziś, tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale z przeglądu pilarki, również Stihla, tylko dużo, dużo, dużo większej. Także zachęcam do subskrypcji, do wciśnięcia dzwoneczka, abyście byli na bieżąco w treściach, które publikuję na kanale, bo warto, pojawi się model, już wam zdradzę, M S sześćset sześćdziesiąt. Do zobaczenia w takim razie w kolejnym odcineczku. Na razie, hej, cześć.